To co tam? Jeszcze raz jak się nazywasz? Przypomnisz mi, bo sobie zapomniałem.
Krzysiu.
Krzysiu, Krzysiu, mam dobrego ziomka, Krzysiu. Skąd jesteś, Krzychu? Poczekaj, muszę
Podlasia.
Podlasie, Podlasie.
Dokładnie Białystok. Się komunikujemy na Ligusi. Dodajesz mnie, czy jak? Czy ja mam cię dodać?
Poczekaj, zrobimy tak. Ja stworzę grę niestandardową.
Dobrze, dobrze.
I ci tam zaproszę. Okej, podgłosiłem, powinno być troszeczkę głośniej. Jeszcze zrobimy tak, żeby na Discordzie cię było lepiej słychać.
Ja mogę sobie mikrofon zboostować.
No to git, to możesz sobie troszeczkę go zboostować i czacior będzie mówił, czy jest git.
Dobra, jest git. Czy za głośno?
Czacior, piszcie 01, piszcie czacior, 01 git, nie git. Patrzcie, jak zrobiłem tutaj.
Raz, dwa, raz, dwa. <laughs> Głośniej chyba trzeba.
Nie, jest git, jest git, jest git, jest git, jest git.
<laughs> Dobra.
Kliksu zaakcept.
Nie wiem, co mówisz, ale czaję. Piorunek to jest ten elektrotyp, nie? Uj, a!
Tak, tak.
A! Dobra, przepraszam.
Dobra, jest.
Stinky cheese na czacie cały czas. <laughs>
<laughs> Że Rybson śmierdzi trochę? No, może trochę.
Nie, no nie mów tak.
Nie.
Nie no, przepraszam, Rybson.
Dobra. No i co? A! Splashował, jaki cienias! <laughs>
<laughs>
Jaki cienias! Stary, jak ja tam chcę być tutaj coś fajnego, żebyś mógł sobie powinąć coś do stóweczki, co byś chciał sobie do stóweczki, coś do stóweczki, co byś chciał sobie powinąć z ekipa to nosi.
Do stóweczki! PogChampik.
Może t-shirty, może long sleeve'y, może gadżety, proszę państwa. Ja tutaj szybko zrobię.
To teraz powiedzieć?
No, tak by było najlepiej. I później Karbul.
Siema Kuba, siema.
Siema Rybson, siema.
Siema, co tam?
Bardzo fajnie, miło mi cię poznać. Ja w ogóle chciałem tylko powiedzieć,
Mi też miło.
że ja oglądałem swego czasu właśnie Xayoo, głównie shoty, ale właśnie Xayoo i tam też się przewijałeś mimo wszystko. I co, no miło, że tak mogę sobie zagrać z takimi proplayerami, ale XD. A to nie on? To nie on? Aha.
Przestań Kuba, to mi jest miło.
Dobra, poczekaj, bo tutaj trzecie.
Fake, no fake, no szkoda.
Kurczę pieczone, to nie on, ale mnie ten, ale mnie strollowali.
Szkoda, szkoda.
Kurczę pieczone.
<laughs>
Ej, dobra, to może po prostu, żeby też nie zanudzać, ale XD na czacie poszło. No kurde, nie znam się, czacior, musicie, wiecie, musicie być dla mnie bardziej wyrozumiali, nie? No, ale gościu dobrze strollował. Oj, kurczę, mógł zrobić dużo szkód, a nie zrobić. Aczkolwiek to jest chyba zrobione dlatego, że chodzi o ten, chodzi o, tutaj to nie będzie zaznaczone, ale to chodzi o chyba położenie, nie? Wysokość nad poziomem morza, nie? Tak mi się wydaje.
Dobra, co ja pierdolę.
Dobra, dostałeś?
Okej, dobra, i co? Udało się złapać Rybsona? I będzie ten Rybson?
Tak, jest Rybson prawdziwy, streamuje.
I co? I poczeka chwilę? Nie obrazi się, jeżeli poczeka chwilę?
Poczeka.
Serwus.
No siema Rybson, miło mi cię poznać.
Siema, też miło. Cześć, cześć, cześć.
Też już mówiłem, poczekaj, zmienię sobie scenę, żeby była ciekawsza.
A
Też już mówiłem na tym, wcześniej, jak się okazało, że mieliśmy fejka.
tak, słyszałem, <laughs> słyszałem, trochę cringe'owo, <laughs> ale dzięki.
Oglądałem, bo jak właśnie chciałem grać w Ligę Legend, to nie ukrywam, że właśnie Xayoo robił bardzo taki fajny, bardzo content dla mnie. Mi się to po prostu podobało i sobie oglądałem shoty i tam też występowałeś czasami na jego tam.
Masz trąba bomba, nick, tak? Oj.
Tak, trąba bomba. Zaprosiłeś mnie do znajomych, czy...
A ja od razu do gierki zaproszę.
Okej.
Infuse, ale na Waze czy na
O, Jojo jest. Czacior się wita z Jojo.
Słyszałem, że nie trzeba umieć grać, więc jestem.
Iście?
Co mówisz?
Słyszałem, że nie trzeba umieć grać, więc przyszedłem.
Bardzo dobrze, proszę Państwa, Czacior się wita z Jojem. Teraz będę miał potężny pojedynek Jojo z dobrym graczem w ligę. Poczekaj, zaprosiłeś mnie od razu do gierki, wiesz co?
To mnie też, ale ty jesteś na Waze czy na Iście?
Ja...
Trzymam kciuki. Kibicujcie, bo doping jest bardzo ważny w sporcie.
Sekundkę, sekundkę, no.
Także kibicujcie, ja trzymam kciuki. Kubuś, powodzonka.
Ej, w ogóle Radek, kindly Radek, ja będę do ciebie miał sprawę później, ale to dobra, później. Okej, ja jestem na... Tutaj szybka popisóweczka. Okej. Ha! No, dobra, nie udało się zrobić, okej, dawaj flash, czacior mówi, dobra, lecimy. To już jest ten moment, kiedy powinienem... A!
Ale zlitowałem, nie no, fail feedback, fail feedback.
No, cieniutko, cieniutko. Dobra, dobra, ale to jest dlatego, że wiesz, to jest dlatego, że kurczę pieczone, nie ukrywam,
Ty, Patec, wiesz, kto wbił?
nie wiem.
David Zadymiarz.
O kurczę, tutaj David Zadymiarz, ja lubię Davida, ale jednak troszeczkę bym się obawiał. Tutaj
No ja dla siostry, dla siostry.
Aha, dla siostry, okej. I co to będzie?
No, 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 no tak, wszystkie filmiki, proste.
A siostra ogląda ekipę Friza? Serio? No to fajnie, no miło.
No to Agata powiedziała, że poprosi o opaskę, no ale nie byle jaką, bo pateca. O, na przykład mogłeś teraz słyszeć, piszczała ze szczęścia.
Serio?
Pokczam, widzowie.
No i zajebiście, stary, no to co? Aha, dobra, dobra. Aha, dobra. Dobra, ziomek, piłka nożna. Ja cię tutaj cisnę jak kurczaka z rożna. Bo to nie jest, chłopie, kurczak z KFC. Ziomek, ja cię cisnę jak Ronaldo, a ty nie masz tutaj sił. Aha.
Dobra, odbijam piłkę od bandy, wchodzę w krawędź. Mówię ci, ty chłopie jesteś jakiś ptak, ty jesteś jakiś łabędź. A ja jestem orzeł bielik. I chłopie, nie będziesz dzisiaj spał na pościeli. Aha, aha. Także kumaj bazę, ziomek. Kumaj fazę, brat. Ja tu dostaję na twarz skat. O kurde, dobra. Przypał polega na tym, że... Dobra, może zrobimy lekką przerwę, bo się nie skoncentrowałem. W sumie ty też pewnie nie byłeś skoncentrowany i zauważyłem, że powoli zaczynam dostawać w dupsko. Okej, sekunda, cześć. Oho, jak to tam przyszedł? Werka?
Elo, co robisz dzisiaj?
Dzisiaj sobie gram z widzami. 1 na 1, różne gierki. Jeżeli wygrają ze mną, to ja im kupuję rzecz z ekipa to nosi.
Serio?
No.
Ale kozak, zajebiście.
No, tylko ten. Dobra, to dawaj Romexo jeszcze. Wiesz, że ja mam w ogóle na głośnikach gościa, który jest mistrzem beatboxu?
Dobra, to może tak na koniec.
No, dawaj go.
Dobra, to może tak na koniec po prostu powtórzę swoje eliminacje z Mistrzostw Krajów Bałtyckich i będzie spoko.
Pokczam Weronikę.
Co powtórzysz?
Eliminacje z Mistrzostw Krajów Bałtyckich, bo jestem też najlepszej 16 nad krajami bałtyckimi, więc
Okej, dobra, to zrobimy tak. Czacior się wita z Wersow, Wersow się wita z czatem.
Cześć, cześć.
też się witam z Wersow, żeby nie było.
To zrobimy tak. Właśnie tutaj też jest Romexo, też się wita z tobą, tylko tego nie słyszysz, bo...
No właśnie nie słyszę, ale aż tak dziwnie.
Może kiedyś się przywitamy na żywo.
Ale cześć,
<laughs> Mam nadzieję, że się może udać. Dobra, ale czy ja będę mógł do tego coś tam spróbować nawinąć, czy raczej będzie ciężko?
Możemy zrobić tak, że najpierw tak, żebyś nie nawinął, żebym ja po prostu pokazał coś, a potem możemy sobie spróbować.
Okej, dobra, pokaz. Robimy, dawaj, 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 dawaj.
Będziesz nawijał?
Tak.
Czekajcie, to sobie zmienię tylko ustawienia w sumie na Discordzie, żeby było na naciśnij.
Dobra. Teraz czacior, możesz posłuchać, jak gościu gra na beatboxie, tylko są leciutko takie, nie zakładaj sobie, bo one mogą być leciutko spocone, to żeby ci...
Dobra? Jak teraz? Dobra. Being on the stage was so stressful for me. Seeing all the faces just staring at me, telling in my mind that this shit ain't for me.
Ej, ale kozacko, patrz, słuchaj, słuchaj. Bo mega fajne jest to, jak on się dodaje słowa, to jest kozackie.
Now I'm standing here with my mic and me.
To jest takie właśnie po angielsku leci, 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 leci.
Yeah.
<laughs> Ej, dobra.
With my mic and me.
Ej, ale kozacko, była w ogóle taka reklama w telewizji.
Yeah.
Nie wiem, czy to kojarzycie, ale była taka reklama, gdzie tam właśnie zaczynało tak właśnie, że ktoś tak sobie leciał.
Dobra, zajebiście, byku, teraz ja zrobię, dobra? Ja tutaj biorę sobie Majka.
Dawaj, Patec, powodzenia. Idę do chmurki
Dobra. Nie no, nie ma co.
Takie najprostsze to jest po prostu jakbyś mówił putka wódka.
Putka, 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 putka.
Tak, i po prostu powiedz to jak najszybciej.
Dobra, bo mi zaraz Twitch zbanuje i będzie przypał. Dajcie sekundę, muszę sobie pójść po papier, żeby sobie mieć czym się wytrzeć.
Nie no, Patka, nie pisz tak, przecież to nieładnie.
I szybkie golenie, nie? Koniec, pożegnanie z wąsem.
<laughs>
Okej. O no, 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 no. Dobra, nie, nie. Nie robimy tak, nie można chyba. Będzie przypał. Muszę tak tu stanąć.
Nie masz psychy sobie włosów całych zgolić teraz.
Nie słyszę cię jak coś.
Dobra. <laughs> Piszcie na czacie, że nie ma psychy zgolić sobie włosów.
Nie słyszę cię jak coś cały czas.
<laughs>
Siema, hejka, tu Miki. Dzięki wielkie za sprezentowanie. Proszę Państwa, no i pożegnanie z wąsem. Pożegnanie z wąsem. Jeden milion na koncie, on jednorazówką. Nie mam psychy zgolić brwi? Ej, ale by było mocno, gdybym zgolił brwi, co? Tego byście się nie spodziewali, co? Ej, dobra, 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 może byśmy coś odwalili, co? Zabawnego. Co bym mógł zgolić, żeby... Te w ogóle maszynki, one są ze Stanów, chłopie.
Ej, niech sobie zrobi taki pasek.
Widziałeś kiedyś maszynkę ze Stanów? To czacior. No właśnie, dobra, proszę Państwa, jak było? Ogolony wąs, proszę Państwa, następnym razem będą brwi, może ewentualnie, może...